Ciężarówka zmiażdżyła Elkę. pięćdziesięcioletni instruktor zginął w drodze po kursantów. To miał być zwykły dzień pracy, ale dla mieszkańców powiatu goleniowskiego i całego środowiska instruktorów nauki jazdy stał się dniem tragedii, bólu i dramatycznej refleksji. Droga między Stepnicą a Rokitą, spokojna o poranku, stała się miejscem śmierci doświadczonego człowieka, który każdego dnia uczył innych, jak poruszać się bezpiecznie po drogach. Tym razem sam nie miał żadnych szans. Dzień dobry, mam na imię Alicja i prowadzę kanał Alicja Plotki Gwiazdy, ale dziś, tak jak wy, mam łzy w oczach, opowiadając o tej historii. Nie chodzi tu o celebrytów ani sensacje. Chodzi o człowieka, który w poniedziałkowy poranek po prostu rozpoczął kolejny dzień pracy. Nie wiedział, że będzie to jego ostatnia droga. Tragedia wydarzyła się w poniedziałek rano, dwudziestego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na trasie Stepnica-Rokita w powiecie goleniowskim. To właśnie tam doszło do zderzenia, które służby określiły jako kompletne zmiażdżenie pojazdu. Ciężarówka tir dosłownie rozniosła w drobny mak samochód oznaczony literą L, symbol szkolenia przyszłych kierowców. Za kierownicą osobówki siedział pięćdziesięcioletni instruktor nauki jazdy, człowiek z doświadczeniem, który tego ranka wyruszył z misją odebrania swoich kursantów. Jechał sam, droga była jeszcze spokojna. W tym czasie sześćdziesięcioośmioletni kierowca tir, a według wstępnych ustaleń miał wymusić pierwszeństwo. Chwila nieuwagi, błędna ocena, a może zignorowanie przepisów. Jedno jest pewne, skutki są nieodwracalne. Gdy doszło do zderzenia, Elka nie miała żadnych szans. Zmiażdżona pod masą kilkudziesięciu ton stali, zniknęła w ułamku sekundy. Instruktor zginął na miejscu. Kierowca ciężarówki odniósł obrażenia i został przewieziony do szpitala. Na miejscu błyskawicznie pojawiło się sześć zastępów straży pożarnej, karetki i policja. Ale mimo najszybszej możliwej reakcji, życia mężczyzny nie udało się uratować. Akcja ratunkowa trwała wiele godzin, głównie ze względu na trudności techniczne, które napotkali ratownicy. Zmiażdżony pojazd, rozrzucone elementy konstrukcji, zablokowana droga, ciężki teren – wszystko to komplikowało dostęp do ciała zmarłego i do poszkodowanego kierowcy tir A. Młodsza inspektor Magdalena Miszczak z Komendy Powiatowej Policji w Goleniowie potwierdziła najczarniejszy scenariusz: instruktor zginął na miejscu. Kierowca tir A prawdopodobnie nie ustąpił pierwszeństwa. To tylko pierwsze ustalenia. Teraz śledczy szczegółowo analizują warunki drogowe, stan techniczny obu pojazdów oraz gromadzą zeznania świadków. To nie jest tylko kolejna statystyka. W wypadku zginął człowiek, który każdego dnia uczył innych, jak poruszać się bezpiecznie, jak unikać niebezpieczeństw, jak zachować ostrożność. Paradoks.
Ironia losu. A może brutalne przypomnienie, że nawet najbardziej doświadczony kierowca nie obroni się przed cudzym błędem. Ta tragedia poruszyła nie tylko lokalną społeczność, ale też środowisko instruktorów jazdy w całej Polsce. Wielu z nich otwarcie mówi, że to dramatyczny sygnał, iż na drogach wciąż brakuje odpowiedzialności. Że zbyt często zapominamy, iż L K A to nie tylko auto z początkującym kierowcą, ale również człowiek, który nierzadko poświęcił całe życie, by uczyć innych. Moi drodzy, dziś nie będę was prosić o ocenianie, ale o chwilę refleksji. Czy naprawdę warto się spieszyć? Czy naprawdę możemy sobie pozwolić na błędy za kierownicą? Ta śmierć nie była konieczna. A może uda się sprawić, by była ostatnia. Jeśli poruszają was takie historie dramatyczne, ale prawdziwe, zachęcam do subskrybowania mojego kanału Alicja Plotki Gwiazdy, zostawcie komentarz i podzielcie się swoimi przemyśleniami. W takich chwilach musimy być razem. Bo tylko wspólnie możemy zadbać o to, by takie tragedie się nie powtarzały.